Pokazali nowe iPhony. Były rzeczy dobre, były rzeczy ciekawe. Porozmawiajmy o pięciu dziwnych decyzjach Apple. Zacznijmy od tego, że iPhone 17R obsługuje wyłącznie eSIM i motywacją producenta było powiększenie pojemności baterii po to, by w smukłym telefonie znalazła się ona w odpowiednim rozmiarze. Jak myślicie? 4000 mAh? No dobra, może 3500 mAh? No nie. 3149 mAh to jest pojemność tego akumulatora, ale spokojnie, telefon jest tak smukły, że możecie dokupić powerbanka za 500. Druga rzecz, nowe iPhony obsługują szybsze ładowanie. Super sprawa, tylko jak szybkie jest to ładowanie? A jak szybkie chcecie, żeby było? Może być 60-watowe, ale jest bardziej 40-watowe. Apple na wybranych rynkach, oczywiście nie u nas, sprzedaje ładowarkę, która ma maksymalną moc 60 W, ale przez większość czasu będzie pracowała z mocą 40 W. I jasne, wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że telefony nie ładują się z taką dużą mocą przez cały czas, ale komunikacja tego jest dziwna. Dziwne jest też nowe akcesorium. Oczywiście modne, ale pasek z magnesami za 319 zł, który potrzebuje do działania obudowy za kolejne 319 zł. Typowo Apple'owy ruch, chyba zrobili sobie nową iŚcierkę. To jednak nic, bo teraz powiem wam o aparatach i tu naprawdę robi się ciekawie. Ale nie chodzi mi o przedni aparat, bo to, że teraz matryca z przodu jest w Open Gate i można sobie zmieniać te formaty, jest spoko, o ile oczywiście będzie telefon dobrze rozpoznawał na przykład osoby w kadrze i nie będzie zmieniał tego formatu, gdy jakiś przechodzień pojawi nam się z tyłu naszego selfie. Najdziwniejsze jest to, że aparat główny iPhone'a 17 to teraz tak naprawdę aparat ultra szerokokątny. Dla części ludzi to nie ma znaczenia, natomiast jeżeli zobaczycie 48-megapikselowy aparat Fusion i pomyślicie sobie, wow, to będzie super jakość zdjęć w głównym obiektywie, no to tak naprawdę zobaczycie, że to będzie podwójny zoom, który przez to, że optyka jest ultra szerokokątna, przez to, że soczewki wyglądają inaczej niż w takim głównym aparacie głównym jak kiedyś, no te zdjęcia będą wyglądały dziwnie. Już widzę te wpisy na forach, gdzie ludzie próbują się dowiedzieć, co jest nie tak z moim iPhone'em 17. I na koniec piąta rzecz, która jest dziwna. Apple Intelligence prawie nie został opowiedziany podczas tej konferencji, co jest dość nieoczywistą decyzją, bo w ubiegłym roku Apple bardzo mocno chwaliło się tym, jaka to ich sztuczna inteligencja nie jest piękna i inteligentna. Coś musiało się zmienić, że w poprzednim roku Apple chciał zostać liderem, a w tym roku został. Dajcie znać, co wy zobaczyliście ciekawego i oczywiście piszcie w komentarzach.